Siemaneczko, jestem esPlayGames, a ze mną jest Arczi i witamy was w pierwszym odcinku nowej serii Arczi vs Esu.
Siema. Siema.
No dobra, więc witaj na 1 vs 1 Sky Island, więc by mapa działała, musisz włączyć komendy.
Jeszcze raz siema. Dobra.
Na początku musisz odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących rozrywki. Mapa by mspietrak, youtube.com/mspietrak. Siemanko.
Jej, super. Nie.
Dobra, więc czy chcesz, żeby... Poczekaj. Żeby... Nie, nie chcemy jak na razie.
Nie, oczywiście, że nie. <laughs> Poziom trudności?
Dobra. I poczekaj. Średni.
No, średnio. No dobra, oczywiście.
Nie tepnęło mnie, poczekaj.
Znaczy, jesteś.
Poczekaj.
Oczywiście.
Pokażemy im tylko te książeczki, proszę.
No dobra.
Biom śnieżny. Powinniście to wiedzieć, jakie są rzeczy.
Nic nie ma takiego ciekawego. Dobra.
Dobra, więc biom zimowy.
Oczywiście zimowy.
Dobra.
Dobra. Ja jestem po raz pierwszy.
Ej, ja gracz drugi.
Dobra.
Sorka.
Zaczynamy.
No, naszą nową przygodę.
Znowu.
Ej.
Tam to nie wyszło.
<laughs> No, ogólnie to już nagrywamy, to nie wiemy, który raz, który. To jest nasz trzeci odcinek, a tak dokładnie wiecie, o co chodzi.
Nie wiem. Pierwszy niby.
Takie rzeczy, no. Bo nagrywaliśmy już dwa odcinki, ale się wszystko popsuło i musieliśmy je pousuwać.
Jestem zwycięzcą.
Czemu?
Mam jajko.
Kurde.
<laughs>
Ja mam jajka.
Minecraft.
Ja mam owce, kurczaka i krowę.
Też mam takie rzeczy.
Nie.
Nie tak.
O nie, mam dwie krowy. O. Dobra. Pyk, pyk. Stworzymy sobie od razu skrzyneczkę.
Lecę kopać.
I stworzymy sobie... Serio?
A ja pędzę kopać.
Nie. A mi jakiś zwierzak spadł chyba.
Super. Good game.
No. Mam już po kurczaku. Nie, on w wodzie mi utknął. Za chwilę będzie dedał, bo...
A. No spoko, się udusi.
No. Czekaj, włożę i ty sobie do skrzynki. Więc dobra, zaczynamy kopać. Kopimy, kopimy.
Hop, hop, hop.
O, dobra.
Bez gadania.
Włączyłeś stoper?
Nie. Ach. Czemu nie mówisz?
Zapomniałem sam. Ciągle zapominamy o takich rzeczach.
Hop.
A ty grasz na shaderach?
Nie.
O, ja już znalazłem węgiel.
No to zaczynasz od innej strony.
Okej. Obok tego.
No zaraz to znajdę.
What? O, żelazo obok tego, super, nice.
O, diaksy już pewnie.
Ty, ej, ale to jest trochę...
Wągiel.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, to to samo.
Pyk, pyk. Dobra.
No Jezu, ja tu utknąłem, muszę wypływać. Jezu, ta woda mnie denerwuje.
Nie, coś mi tu... Troszeczkę inna ta mapa jest.
No, mi się też tak trochę zdaje. Może dlatego, że...
Nie, wydaje ci się. Tak samo.
Ej, może dlatego, że tamta ci powybuchała.
No, pewnie. O, nie, taka sama. Mam wągiel. Wągiel.
Czekaj.
<laughs> Tak po śląsku. Ślązok.
Już myślałem, że u mnie burza jest. A byłoby do dupy.
Nie, u mnie nie ma, to i u ciebie nie ma.
No jak mieszkamy od siebie z 40 kilometrów.
No.
Ale jak jesteśmy rodziną, to się nie dziwię. Chłe, chłe.
Łe, łe.
Jakby ktoś nie wiedział. Super rodzina.
Nie wiem, czy się opłaca robić te żelazne narzędzia, ale dobra, chyba tak.
Się opłaca. Czekaj, ja sobie zrobię piecyk.
O! Pod jaksy i...
Jak będziecie słyszeć samochód albo coś, to bardzo was za to przepraszam.
Nie tak samo jest.
Ale u mnie jest głośno. Jeżeli będziecie słyszeli kogoś, kto będzie wchodził właśnie po schodach, to też za to przepraszam. Więc dobra, nagrywamy dalej. Sobie tutaj tworzymy już węgiel. Dobra, idziemy pod ziemię.
Wow.
Syp.
Wow, mam takie fajne ogno.
Kurde, ja utknąłem. No nie, nie mam nawet kobla, żeby zatamować wodę. I złoto.
Dobra, pierwsze żelazo.
Ja też mam.
Jej. Złoto też, no.
Ja też już mam.
O, więcej żelaza.
Nie, tyle samo, 5.
Nie. No, 5, 5, 5, dobra.
Kurde. Kurde, ta woda mnie denerwuje.
Ważne.
Ej, najgorsza rzecz na tej mapie. Woda.
No.
Okej. Jakby co, gadamy na TS-ie, więc możecie słyszeć takie przerywki różne.
Ale no, uroki TS-a.
No. I chyba u mnie będzie burza. Bo ja już takie słyszę. Albo coś...
No, u mnie chmury.
U mnie też.
O, być może.
Albo to coś rodzice robią na dworze.
O fuck, rewiki.
A, i my nie mamy po 8 lat, czy tam ileś.
O.
Ja idę do pierwszej gimnazjum, ale mam po prostu zrypane mikro.
No cholera! Mam.
Więc żeby nie było takich komentarzy.
Rybików tu jest pełno. Hop, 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 hop.
A mnie ta woda denerwuje.
Też troszkę.
Utknąłem. Utknąłem. Kurde.
Więcej jest tych rud, że panie.
Jeżeli...
Serio.
Ała! Silverfishe!
O, dopiero teraz się tam dokopałeś.
4! I jeszcze owcę raz uderzyłem. No super. No, idź mi stąd, owca.
Brawo!
Idź mi. O, dobra, diaksy.
Jaka mieszka. Ale ładniej mam niż wtedy.
Wtedy mieliśmy już fajnie. Wszystko obczajone.
No ale stała się smutna rzecz.
Uroki nagrywania. Często nie wychodzą rzeczy. Kopimy, kopimy. Dobra. Ej, emeraldy jakim kilofem się niszczyło? Żelaznym dało radę, co nie? Wybaczcie, ale nie pamiętam.
Nie wiem, nie, raczej nie. Raczej nie. Diaksowym chyba. No to już z żelaznym chyba też.
O Jezu, owca mi tu chodzi po wyspie.
Już masz żelazo wyrobione.
No. Właśnie, sobie owcę obstrzy.
No.
Gdzie jest owca?
Też.
Owca terrorystka normalnie. Mam dwie wełny. Jeszcze jedna i będę miał łóżko. Nie będzie problemów z mobami w końcu. Kurde, kilof.
Ja nie będę miał problemu, bo zrobię tak.
Ja już oświetlam.
Ja też właśnie już mówię, że robię to.
Ale cię ścięło tak przez przypadek.
No, zawsze robię tak, na pochodni.
Uff, dobra, dobra, nie spalił się diament, nie spalił się. To jest najważniejsze.
To jeden minus. Będę miał pełno wody, bo tutaj mam, ale chyba, że zrobię tak.
Drugi diament i tutaj jest trzeci.
Jakoś inaczej zaraz.
Jak go złapać, żeby się nie spalił w lawie, żebym ja się przy tym nie spalił.
Dobra.
Uuu! Ale w dobrym momencie złapałem. Pyk, pyk, pyk.
Tu sobie porozświetlam. Dobra.
U mnie na dole jest ogolona owca, wiesz jak to wygląda.
Nie chcę wiedzieć.
Ej, najgorsze w tym jest, że ja nie będę miał już wełny przez to. Jak ona będzie siedziała na dole. Dobra, kopimy, kopimy, kopimy. A i przypominam.
Jest.
Nie przypominam, tylko chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na Twitcha Arcziego, ponieważ będzie nagrywał live z tej serii.
No. Robił. Nie nagrywał.
No robił, Jezu, co za różnica.
Duża różnica.
Jezu, czepiasz się mnie.
Będę cię czepiał.
Mamy snajperki.
O. Co mamy?
Snajperki.
Dobra.
Wow, dostałem.
Jedną ważną rzecz robię.
Ej, ja słyszałem, jak villager dostawał.
Pik.
W następnym odcinku będzie licznik śmierci.
Serio?
Więc wiecie.
Jej, super.
Jej. Ej, ktoś bije villagera, bo ja to wszystko słyszę. Głupie zombie! What the hell? Co się w sklepie dzieje? Ała! Drugi dead.
Dobra.
Bo ja już mam most do nich.
Co zrobiłeś?
Ale lag był. Ty, nie mogę się zrespić.
Trzeba rozświetlać wszystko.
Ej, nie mogę. Dobra, dopiero. Holy shit! Aaaa!
Ja tym bardziej sobie rozświetlam to wszystko.
Ej, pada deszcz w Minecrafcie?
O mój Boże.
Wow.
No.
Wow.
Nie brak już. Ile ja mam świnek? Miałem. <laughs> Miałem. Jedna spadła.
Ja mam 2,5 serca.
Czyli to prawie spadła. Trzeba ją się uratować.
Ja mam bardzo, bardzo, bardzo mało.
Szczęście. Jest! Uratowała się.
Mnie tutaj woda denerwuje. Ej, dobra, chociaż ma...
Będę wszystko trzymał na dole.
Krowa będzie bezpieczna. To już 10 minut nagrywamy. Czekajcie, bo ja sobie muszę myszkę przeczyścić.
Wow. Leci ten czas szybko.
No. Ale po tym odcinku może nagramy kolejny, żeby już jutro się z tym nie pieprzyć.
Ja ładnie wejście ozdobię.
A potem ja w następnym odcinku takie coś będę robił, bo na razie wiesz, że ja wolę sobie tutaj przygotować tak wyspę do robienia tych rzeczy.
No, ja sobie już zasiałem nasionka.
Już?
No. Nie widziałeś achievementu?
A. Aha. Ostatnio, no to tam, jak tam to jeszcze nagrywaliśmy, no to ja byłem lepszy, a nie Arczi. Ja już miałem podziemia. Co nie?
Smutek.
Ale Arcziemu się nie spodobało i nagrywamy nowa serię.
No bo to było bez sensu, serio.
A, całe szczęście. Kilka osób to widziało, a kilka nie.
No i dobrze.
Jak u niego wyspy już nie było przez to. Ej, w ogóle padał deszcz w Minecrafcie?
No. No śnieg pada.
Pada?
No śnieg pada.
Pff, serio?
Serio.
No.
Ła, ty, ej, Baśka, Baśka, ty nie przeginasz?
Idę ściąć drewno.
Dopiero ścinasz.
Nie, no ogarnij, ogarnij. Serio, powiem tyle.
Wiem o co chodzi.
Ja będę już takie ważne rzeczy robił, żeby mi to nie uciekało. Dopiero teraz. Hehe, teraz mogę się z ciebie śmiać.
Ja się z ciebie wtedy śmiałem i to było lepsze, bo byłem pierwszy.
Ile? 12 minut już.
Serio?
No zaraz drugi nagrywamy.
Sorry, jeżeli dla was te takie materiały będą za krótkie, ale zrozumcie, że to się długo renderuje.
Żeby mieć na zapas. Dla ciebie. Nie dla mnie.
Co tam? 4 godziny. A ja jeszcze dodaję intro.
Ja mam ten.
Outro.
Ja mam no. No, bo jak to się nazywało?
Fantazja? Czy co?
2,40 GHz i te.
No właśnie. Ja mam 1,73 GHz.
4 rdzenie. To wiesz, i trójka to jest. Tak się furtki robiło.
Serio, nie pamiętasz? Nie pamiętasz, jak się furtki robiło?
To też. Chyba pamiętam. Ale tak. W procentach.
Tam po środku na dole muszą być dwie deski w linii pionowej i obok nich patyki, tak wiesz, podwójnie. Wiesz jak?
Nie.
Dobra.
Tylko mam troszkę.
Jezu, ty wiesz, co tu się dzieje?
Zobaczę. Chwila.
Ty, ej, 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 ej.
Gdzie?
Mam pół serca.
Buduję mostek.
Nie, nie polecam.
Czemu? No dobra, skoro tak nalegasz. Aha, dobra, już wiem. Przypomniałem sobie. Na środku mają być deski.
Ej, gdzie ten szkielet jest?
No, no, geniuszu.
Ej, szkielet mnie skądś kampi, a ja nie wiem skąd.
Na środku miały być deski.
A ty tu jesteś, dupczo. No i co? Koś, koś. Jezu, jak ty zobaczysz, jak ja wyglądam.
Wow, ładnie. Ale ładnie. To zrobiłem sobie. Następnym będę też inaczej to robił troszeczkę, ale też będzie fajnie.
Jezu, jak mnie odrzucił.
Pyk, już cię puszczam.
O, masz dwie świnki, to masz fajnie.
Pyk, no, no chodź, chodź, chodź.
O Jezu.
No i mamy dużo owiec. Nie wychodź, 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 nie wychodź.
<laughs> Jak ja wyglądam. Ty nie chcesz mnie zobaczyć.
No, dobra owca. Dobra owca.
Ty wiesz co...
Tak, dobra owca. Jest, mam owcę.
Aha.
A teraz je wrzucam do środka, żeby nie uciekły. Nie wypadły.
Nie, krowa, proszę, nie bądź taka. Zostań tu.
Ładnie teraz zrobiłem to, a nie jak wtedy. Że wszystko na odpał było.
Mogę wyłączyć ten śnieg.
No dobra.
Czekaj. Tylko klipera. To.
Teraz...
Czemu ja jeszcze kilofa nie zrobiłem żelaznego?
Wow, Wywaliło mnie. What? Halo, jesteś?
Jestem. Czemu miałoby mnie nie być? Halo?
Czekaj.
Halo?
Nagrywamy już 15 minut, chodź.
Dobra.
<laughs>
Tylko zrobię jedną rzecz.
Serio, nie masz mostu?
No nie mam mostu. Zrobiłem fajne rzeczy. Czego chcesz ode mnie? Już pędzę. Dobra.
Chodź. Zrobiłem to wcale, żeby się pożegnać. Dobra, chodź, ustaw się tu.
Ale jeszcze jeden będzie. Może jutro albo dzisiaj.
Dobra, więc ja się z wami żegnam. Ze mną był Arczi.
Na 6.
Więc nara do następnego odcinka.
Para.